Uczniowie Technikum Portów i Terminali oraz Technikum Spedycji w Zespole Szkół nr 2 w Tarnobrzegu wzięli udział w kursie specjalizującym dla stewardess i stewardów linii lotniczych. Wszyscy uczestnicy szkolenia otrzymali stosowne certyfikaty. Klasa o profilu Technik Portów i Terminali funkcjonuje w Zespole Szkół nr 2, czyli w tzw. Rolniku od 6 lat.
Do tej pory mieliśmy nabory do niego różne, muszę powiedzieć, bo pierwsze lata to były takie troszkę ciężkie. Młodzież nie bardzo wiedziała, co może po takim kierunku robić, wykonywać. No ale już w tym momencie mamy nabór do tej klasy na ten kierunek i cieszymy się z tego, że młodzież wybiera.
Kurs stewardesy i stewarda linii lotniczych został zorganizowany w szkole po raz pierwszy.
Kurs jest w tej naszej szkole organizowany jako również uzupełnienie do pierwszej kwalifikacji w Technikum Eksploatacji Portów i Terminali. Uczniowie zdają kwalifikacje z obsługi pasażerskiej w portach i terminalach i ten kurs jest dla nich jakby nie tylko uzupełnieniem tej kwalifikacji, którą będą zdawać, ale również otrzymują certyfikat przygotowujący ich do rekrutacji jako stewardessę, stewarda w liniach lotniczych. Taki kurs przy takim kierunku, jaki mamy w szkole jako technik eksploatacji portów i terminali, będzie naprawdę wskazany.
Szkolenie, które przygotowało uczniów do udziału w rekrutacji personelu pokładowego, poprowadził prezes kadry turystyki Radosław Szafranowicz-Małozięć.
Dzieje się sporo, dzieje się naprawdę dużo. Na samym początku mówimy, w jakich liniach lotniczych można pracować, opowiadamy, na czym polega praca personelu pokładowego, a następnie mówimy o tym, jak wygląda już szkolenie w liniach lotniczych. Każdy uczestnik ma możliwość, aby zrobić na przykład pokaz zasad bezpieczeństwa, czyli safety demonstration, a także młodzież dowiaduje się, jak wygląda taki typowy dzień pracy stewardesy bądź stewarda. Przed chwilką pokazywałem pokaz zasad bezpieczeństwa. Zawsze stewardesy, stewardzi na samym początku, jeszcze przed startem samolotu, zapoznają pasażerów właśnie z zasadami bezpieczeństwa, które obowiązują na pokładzie samolotu, tak aby wszyscy czuli się bezpiecznie podczas całego lotu.
Szkoleniowiec podkreślił, że zawody stewardesy i stewardów są obecnie bardzo cenione na rynku pracy.
Linie lotnicze w tym momencie poszukują nowych kandydatów, poszukują osób, które będą chciały pracować na pokładzie samolotu w różnych liniach lotniczych, i tradycyjnych, i niskokosztowych. W tym momencie prowadzona jest rekrutacja na stanowisko stewardesy bądź stewarda. W związku z tym jak najbardziej jest możliwość, aby już niedługo stanąć na pokładzie samolotu i powiedzieć: dzień dobry, w imieniu linii lotniczej XYZ, witam Państwa bardzo serdecznie, proszę zająć swoje miejsca, a za chwilkę personel pokładowy zapozna Państwa z zasadami bezpieczeństwa.
Uczestnicy kursu, nim otrzymali certyfikaty, musieli pozytywnie zaliczyć egzamin testowy.